I mamy już początek dzisiejszego pokazu. Dwóch samolotów 30. Startuje przed Państwem Wojtek Krupa. Za chwileczkę przy wykonaniu pionu i ranwersie dostanie komendę do Wojtek Grzechowiak do startu i nastąpi pierwszy element pokazu dzisiejszego, czyli start zmian, które w tym momencie musi Państwo zobaczyć, jak ten wiatr zachodni powoduje odnoszenie samolotu do osi pasa. Jak robi ten ranwers Wojtek, to właśnie go tak ładnie przenosiło. I już z lewej strony Wojtek Grzechowiak wystartował i przed Państwem aparaty w ruch fotograficzne, start zmian. I przed Państwem była wykonana etażerka, czyli samolot jest pod samolotem. W tej chwili Wojtek Grzechowiak, ten samolot, który jest do góry, już leci w pozycji odwróconej, czyli jak widzicie, podwozie jest do góry, pod niego podjechał Wojtek Krupa i jest wykonana przed Państwem lustrzanka i w tej chwili lustrzanka w zakręcie. Muszę Państwu powiedzieć, że wrażenia zawsze przy lustrzance z kabiny samolotu są bardzo fajne. Jak się patrzy koledze głęboko w oczy. I przed Państwem nastąpi teraz rozpędzanie do kolejnej figury dzisiejszego pokazu. I tą figurę teraz dedykujemy już nie tylko samym dziewczynom, paniom na lotnisku Świebodzice, ale wszystkim tym, którzy wytrzymali presję pogody, czyli żelazne serce centralnie nad państwem. Prędkości. I przed Państwem już następuje wejście do mijanki, więc aparaty można przygotować i mijanka. I przed Państwem mijanka beczkami. I przed Państwem żelazny bączek. Czyli takie zdarzenie kiedyś trzeba na pewno samolot jeden albo dwa, trzy samoloty kręcą.
Okrążenie, a środkiem przechodzi samolot, w tym przypadku Wojtek Krupa wykonuje pion bezpieczną przestrzenią, żeby znajdować się właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, w centralnym punkcie pokazu, a z kolei rolą skrzydłowego w tym przypadku, a jak większa nasza ekipa skrzydłowych zamykającego, tylko obserwować dany reper, dane miejsce na samolocie, żeby utrzymywać taką lekkość, żeby symetria była danej figury, jest to bezwzględnie ważne i w takim locie nie ma szans o tym, żeby oglądać widoki tutejsze, tylko jest się samolot po kolei, a zapewniam Państwa, że on z taką lekką zaangażowaniem. Wojtek Krupa jest absolwentem Liceum Lotniczego w Zielonej Górze, potem Szkoły Oficerska Sił Powietrznych w Lublinie, tzw. Boswej. Latał na samolotach odrzutowych TZ-11 Iskra, MiG-21. 16. Od w zasadzie juniorskich czasów, czyli w wieku 16 roku życia, startuje w zawodach akrobacji lotniczej, jest akrobatą, zawodnikiem trenerem. Był nauczycielem technicznego na Krzesinach w Poznaniu. Natomiast Wojtek Grzechowiak, prawoskrzydłowy, jest naszym wychowankiem, absolwentem szkolenia szybowcowego w Aeroklubie Poznańskim. Zaczął latać w wieku 18 lat, następnie akrobacja szybowcowa, następnie licencja pilota, akrobacja lotnicza, no i oczywiście po ukończenia latanie w zespole Żelazny. Wojtek Grzechowiak jest naszym takim dzieckiem, można powiedzieć, wychowanym przez nas, a wiemy w których Świebodzicach również się zwraca uwagę na to, żeby kształtować. Przed Państwem pętla niska. To jest taka to, żeby zabezpieczyć te wysokości, żeby to wszystko było bezpieczne dla całej. I przed Państwem rozpędzanie do pętli niskiej. I za chwileczkę przed Państwem parasol.
Pętla niska lawirownie. Nasze serce jest tutaj w Świebodzicach. Ja tutaj miałem przyjemność, okoliczność laszować, latać na samolocie Speedrop Świebodzice, który niestety został spalony w tym podstępnym ataku na hangar razem z wszystkimi szybowcami. Który również tutaj wykonywałem skoki spadochronowe. Wojtek Krupa nieraz 100, więc to nasze serce jest takie dolnośląskie, bym powiedział mocno. I przed Państwem defilada, Grupa Akrobacyjna Żelazny, prowadzący pułkownik pilot Wojciech Krupa, operator skrzydłowy Wojtek Grzegowiak. Celowo ściszyliśmy muzyczkę, żebyście Państwo słyszeli, jak oczywiście na koniec. A jeszcze tutaj koledzy na zamek polecą.
Serdecznie pozdrawiamy wytrwałych naszych kibiców. Mam nadzieję, że się podobało. Troszeczkę jakiś kosztowy, ale pogoda jak zwykle zaczarowana, widoki zaczarowane. Bardzo chętnie tu przylatujemy. I cieszymy się, że mogliśmy być z wami w tym weekendzie. Pozdrawiamy, Grupa Akrobacyjna Żelazna.
Niskie przejście, możemy z Państwem się pożegnać, ale na pewno zakołują, na pewno jeszcze się ukłonią, na pewno lekko dymek puszczą, żeby Wam podziękować za wytrwałość i obecność z nami na tych wczorajszych, dzisiejszych pokazach. O tak, są już widzę ciąża.
Gdyby Państwo gdzieś mieli w rejonach Poznania, Grodziska Wielkopolskiego, zapraszamy na lotnisko Kąkolewo, tam jest nasza stała baza. Oczywiście Żelazny w 1999 roku powstał i to Wojtek zakładał razem ze starszymi kolegami na lotnisku Aeroklubu Ziemi Lubuskiej w Przylepie. Do 2008 roku tam była właśnie nasza siedziba Żelaznego. Następnie to lotnisko Kąkolewo, Aeroklub Poznański. Aeroklub Poznański przeniósł się na lotnisko Kąkolewo dla Świebodzic, bo tutaj mamy naprawdę wielu przyjaciół, uwielbiamy tutaj przylatywać i będziemy zawsze z wami. I przed Państwem lądowanie pierwszego samolotu. Wojtek Krupa i za nim Wojtek Grzechowiak. A może odwrotnie, bo do końca teraz nie wiem, jak tam się ustawili w powietrzu. Tutaj przed nami już uruchomił samolot Tomek Chodyra, który wykona pokaz akrobacji solo indywidualnej. Tomek Chodyra jest troszeczkę też naszym żelaznym wychowankiem w akrobacji. Wojtek Krupa jego trenerem. Tomek przeszedł tak zwaną żelazną selekcję, którą organizowaliśmy wieloetapową. Jest to też nasz dzielny przyjaciel, kolega, więc zakładamy, że być może Tomek kiedyś też do nas dołączy do latania zespołowego, bo latanie solo jest trochę inne, w zespole jeszcze inne. A tak, Wojtek Grzechowiak pierwszy tutaj się zespołowuje, a za nim Wojtek Krupa, więc na pewno jeszcze przed Państwem się ukłonią i pojadą do MKS-u, żebyśmy się zatankowali szybciutko, sprawnie, uciekali przed. I przed Państwem jeszcze ukłonie żelazny, tak zwany boczny dzielny ukłonią Wojtek Krupa, Wojtek Grzechowiak. Dziękuję Wam pięknie za wytrwałość, dziękuję za kibicowanie, do zobaczenia w kolejnych pokazach, no i zapraszamy gdzieś tam kiedyś do nas. Heja, dzięki.
Dziękujemy. Dziękujemy pięknie. Dziękujemy pięknie za pokaz. Zróbcie hałas. Zróbcie hałas. Taki hałas świebodzicki. Dokładnie tak. Dziękuję pięknie za